Szczęść Boże, witajcie serdecznie. Dzisiaj gromadzimy się w kościele, gdzie możemy usłyszeć piękną Ewangelię w ten pierwszy piątek miesiąca. Oto w opisie ewangelicznym spotykamy nieuczciwego rządcę. Po pierwsze, rządca to człowiek, który zarządzał jakimś majątkiem, jakiegoś właściciela, jakiegoś pana, kogoś, kto miał jakiś duży dobytek. Jego zadaniem było dbanie o to, aby nic złego z tym majątkiem się nie stało. No ale słyszymy, że on był rządcą nieuczciwym, czyli najprościej mówiąc, oszukiwał. A sami wiemy, że oszustwo, oszukiwanie jest przecież grzechem, czyli odrzuceniem miłości Pana Boga, odrzuceniem Jego zasad, przykazań Bożych. I w tej sytuacji możemy powiedzieć albo przypomnieć sobie bardzo piękne polskie przysłowie. Może je znacie. Mówi ono, że kłamstwo ma krótkie nogi. I tak jest. Bardzo często, kiedy kogoś okłamiemy, kiedy może coś zmyślimy, powiemy jakąś nieprawdę, naraz wychodzi, przecież on kłamie, przecież to jest nieprawda. I wtedy co? Wstydzimy się, musimy kombinować, mówić albo wymyślać kolejne kłamstwa. Dlatego to jest taka naprawdę piękna pierwsza wskazówka, abyśmy zawsze pamiętali, że uczciwość jest najważniejsza. Że każde nasze słowo ma wielki sens i wielką wartość pod warunkiem, jeśli jest prawdziwe. Dlatego dbajmy o to, aby nie przekazywać słów, które są niezgodne z prawdą, słów, które mają na celu ośmieszyć kogoś, albo słów, które po prostu sami byśmy nie chcieli usłyszeć na swój temat. Druga sprawa to postawa dalsza tego rządcy, bo w pewnym momencie on orientuje się, no tak, ja się źle zachowałem, teraz muszę coś z tym zrobić, żeby potem ludzie mnie przyjęli, żebym nie został skazany, wyrzucony. Dlatego sam zaczyna darować, przebaczać innym długi. I to jest kolejne zadanie dla nas, abyśmy przystępując do spowiedzi, może w ten pierwszy piątek miesiąca czy w inne dni, pamiętali o tym, aby żałować za swoje grzechy. Żałować, bo nimi zraniliśmy drugiego człowieka i Pana Boga.
Ale kiedy będziemy wyznawać swoje grzechy, żebyśmy pamiętali też o tym, abyśmy sami potrafili przebaczać innym. Bo skoro oczekujemy przebaczenia od Pana Boga, od kogoś innego, to podobnie jak z tym kłamstwem, no, sami musimy zacząć od siebie. I życzę Wam tego, abyście zawsze dbali właśnie o swoje sumienie, o swoje słowo, o to, aby ono zawsze było zgodne z prawdą. Życzę Wam powodzenia i do zobaczenia i do usłyszenia.